Witam wszystkich hodowców. Mamy niedzielę, dwudziestego pierwszego lutego. No i parujemy samczyki. Wdowce, osiemnaście sztuk. Gniazdówka już jest na parze. Puszczone, totalny chaos. Rozpłodowych gołębi tam siedzą, jeszcze nie parowałem. Zaraz wejdziemy do samczyków. Na rzece jeszcze jest kra, lód. Zobaczymy, co tam dzieje się u chłopaków. No, chłopcy siedzą sobie z dziewczynami w miseczkach. O. I tak to wygląda. Tu jest, no mówię, przeważnie większość starych samców, także nie ma problemu. Dzisiaj puściłem niecałe godzinkę temu, wszystko już na parach. Tu dwa roczniaki też. Mam nadzieję, że się wszystko ładnie poparuje. No i puszczamy na pary. Zniosą jajka. Później jak zniosą, zniosą jajka, posiedzą parę dni, rozdzielimy. I przed lotami znowu sparujemy na drugie jajka. Samczyki będą leciały na sucho. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Bez wychowu młodych. Tak to u mnie wygląda. Także w tym przedziale mam pięć samców. Natomiast w drugim jest trzynaście. Drugi jest większy przedział, ten ma półtora metra na dwa, tamten drugi ma dwa i pół, ale jest normalnie zawsze otwarte są te drzwi, tylko są zamykane do łapania ptaszków na podloty czy na loty. Wtedy się mniej płoszą i jest super. Tutaj mam samiczki rozpłodowe, wcześniej miałem tutaj młode. Tutaj jest gniazdóweczka.
Mamy już jednego młódka. Zaraz dalsza część pracy sprzątania. Tutaj już wyczyściłem półki. Gołąbki już się interesują słomą, zaraz będą nosić sobie. No zdrowie jest na razie, także myślę, że coś tam, coś tam, coś tam będzie w tym roku. To jest właśnie syn tej pary podstawowej od mocarskich, którego siostra była pierwsza z jednej pięćsetki w dwa tysiące dwudziestym roku. No i tak to się przedstawia. Samczyki rozpłodowe jeszcze nie paruję. Czekam może jeszcze troszkę. A tutaj jest nowy gołębnik na gołębie młode. Trzeba jeszcze troszeczkę dokończyć. Na razie to nie jest ogarnięte jak powinno być. Natomiast myślę, że będzie fajnie. Zrobiłem kratę na całym gołębniku. Ściana tylna z boazerii. Sufit tak samo. Będziemy mieli wylot. Zrobiłem gołębniczek, to jest dwa i pół na dwa i pół. Jest na szufladach. Z tyłu będą tutaj wysuwane na zewnątrz. Jest dwadzieścia centymetrów od rusztu do podłogi, do tej szuflady, także myślę, że będzie ok. No jest fajne, świeże powietrze. Tu mamy wylot zużytego powietrza. No i będziemy działać. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Więc tak to się prezentuje. Tu jeszcze muszę dorobić siodełka dla młodych. Zabrać te wanny, wszystkie pojniki. No zobaczę, jak to będzie funkcjonowało na tych kratach. Myślę, że będzie wygoda. Także dziękuję, pozdrawiam wszystkich hodowców. Życzę dużo zdrówka przede wszystkim. Powodzenia w łączeniu w pary. No i udanych lotów. Do usłyszenia.